Witajcie moje pierogi w moich pierogowych progach. Tutaj macie mój speedpaint. Robię to szybko, nagrywam to nagranie na żywioł, ponieważ jestem już zdenerwowana, ponieważ nagrywam to jakiś trzeci raz i za każdym razem coś jest źle. Ale o moich trudnościach w codziennym życiu zapraszam do opisu, tam będzie wszystko wyjaśnione. Dzisiaj będzie krótka, aczkolwiek pewnie długa pogadanka o anime. Jak to się zaczęło u mnie, jak to się rozrosło i jak to teraz z tym jest. Więc o anime dowiedziałam się, kiedy miałam 5-6 lat, kiedy byłam na jakiejś imprezce w domu mojej cioci i mój kuzyn, ja mając wtedy 16-17 lat, normalnie wbijam do niego do pokoju, patrzę, co on tam ogląda, a na laptopie normalnie flaki latają, krew się leje strumieniami jak Niagara. No i normalnie jest nieciekawie. Ja kurde taka, co to się dzieje? Okazało się, że to jest anime, takie poznałam, nie wiem już jakie to było anime, to chyba było Naruto, ale nie jestem pewna, nie będę się wypowiadać, bo nie oglądałam Naruto, tak możecie mnie powiesić, bo nie oglądałam Naruto. I <clears throat> Zosia teraz przez długi okres czasu, kiedy ktoś wspominał o anime, miała ten obraz tej krwi, tych flaków, tego wszystkiego, tej rozpaczy, tego cierpienia, tych łez przed oczami. Potem, kiedy mała Zosieńka miała 9-10 lat, zaczęła swoją przygodę z rysowaniem. I to było coś takiego, że narysowało się jakąś postać, dużo osób tak robi. Rysowało się jakąś postać, rysowało się wielkie, na pół głowy oczy i mówiło się, hej, narysowałem anime. Bo mała Zosia nie wiedziała, że anime ma określone proporcje, anatomię i styl cały. Po prostu waliło się wielkie oczy i mówiło się, hej, rysuję anime. I było po problemie. Wtedy jeszcze świat był kolorowy, a po ziemi chodziły jednorożce. To było bardzo dawno temu. I potem zaczęłam szukać referencji, aczkolwiek trudno było to nazwać referencjami, ale szukałam ogólnie takich lasek z anime, żeby je narysować, <clears throat> przepraszam, przerysować do mojego pięknego szkicownika w My Little Pony. I kiedy szukałam jakiejś referencji, to wyświetliła mi się bardzo piękna kobieta i ja mówię, ej kurczę, muszę obejrzeć anime z nią, bo ona jest super. Sobie wchodzę w ogóle w YouTube'a i przeszukuję normalnie kilkadziesiąt filmików z anime i nigdzie jej nie ma. W końcu wkraczamy, jakimś cudem wkroczyłam na Jeśli byście coś słyszeli, to chyba moi sąsiedzi mają bardzo udany wieczór. Bardzo udany, bo ciągle coś krzyczą jakieś piękne, radosne hasła. Życzę im szczęścia. Ale tak. I nagle weszło się na teorię z różnych anime i tak się spoilerowało sobie kawałek po kawałku każde anime. W większości Attack on Titan, które i tak potem obejrzałam, ale w sumie zaskoczyło mnie i tak. Ale normalnie wciągnęłam się w teorię Replay, która robiła mnóstwo teorii o Attack on Titan i sobie normalnie spoilerowałam. Już wiedziałam, kto jest kim, kto będzie kim, co się stanie tutaj, co się stanie tam. Ale zwyczajnie po prostu, po pierwsze, nie wiedziałam, gdzie oglądać anime. Nadal nie wiem. Zazwyczaj oglądam sobie na CDA. <laughs> Tak, CDA jest naprawdę bardzo fajne. Albo na różnych portalach, nie wiem, ale to rzadko, ponieważ na przykład na Shindenie wyświetlają mi się bardzo nieciekawe reklamy, które nie są przeznaczone dla takiej pięknej, miłej kobietki jak ja. I <laughs> co było dalej? Dalej to zaczęłam właśnie oglądać, zobaczyłam swoje pierwsze anime na YouTubie. Tak, zobaczyłam swoje pierwsze anime na YouTubie. Koe no Katachi. Boże, to było moje pierwsze anime i do dzisiaj jest w moim sercu jako jeden z moich ulubionych. Nie jest może na podium, ale jest jeden z moich ulubionych. Jest w pierwszej dziesiątce. Bo ja po prostu kocham anime, które mnie mentalnie rozwalają, przez które ryczę, przez które w ogóle myślę nad sensem życia. Po prostu kocham takie anime. Może zabrzmiałam teraz jak masochistka, ale nie, nie. Wszystko jest ze mną w porządku. Ogólnie polecam to anime. I potem obejrzałam jakieś 20 innych filmów anime. Filmów, bo do odcinków nie mogłam się nijak zabrać. W końcu natrafiłam na Mirai Nikki. No i się zaczęło. Obejrzałam całą serię w 2, 1,5 dnia. I po prostu teraz już potem zaczęłam lecieć. Jedno anime, drugie anime, trzecie anime. No tylko to było często tak, że większość anime miałam już zaspoilerowanych <laughs> przez godziny siedzenia i słuchania i różnych teorii i spoilerów na YouTube, więc no już nie bawiło to tak jak kiedyś, więc ten. Ale nie straciłam nadziei i zaczęłam oglądać. Zaczęłam oglądać, oglądać, oglądać. No i oglądałam. I teraz moje... No to już w sumie koniec. No i teraz może przejdźmy do kategorii moje ulubione anime. No i tak. Moje ulubione anime to waham się pomiędzy dwoma miejscami. Violet Evergarden i Made in Abyss.
No i tak, jak już mówiłam, kocham anime, które mnie rozwalają mentalnie, szarpią moją psychikę z rutu na części, nie ma psychiki i chodzę taka rozmymłana przez kilka dni. No więc tak, kiedy Violet Evergarden od samego początku nas jakby tak już wyszarpywało mentalnie, to Made in Abyss zrobiło to jak grom z jasnego nieba pod koniec sezonu. I nie wiem, Made in Abyss naprawdę było takie, miałam potem taką, że tak powiem, takie zamulenie, takie po prostu myślenie nad życiem, nad sensem życia, że po prostu się nie odzywałam, po prostu ciągle myślałam o tym. No ale tak, Violet Anime, Boże, Violet, <laughs> co? Violet Evergarden ma u mnie duży plus samą postacią Violet. Nie ma to być recenzja, ale tyle, co ja nie lubię postaci zimnokrwistych i takich niepokazujących zbytnio swoich osobowości, ani takich... Po prostu nie lubię takich ani postaci, które są takie dosyć zimne, nie lubią kontaktu z innymi, a jak już tak, to ten kontakt jest dystans, dystans i dystans razy kilka. Bo ja lubię ogólnie postacie takie jak ja, czyli żywiołowe, wygadane normalnie, niebezpieczeństwo, wszyscy się zabijają, a oni są uśmiechnięci cały czas. No dobra, może nie aż tak, bo to już może podchodzić pod ostre zarycie psychiczne, ale u tej postaci, ale po prostu lubię takie żywiołowe postacie. Tymczasem Violet jest zupełną przeciwnością żywiołowej osoby i rozgadanej osoby, ale kocham, jak ta jej osobowość się rozwija i stopniowo zmienia. Dobra, koniec tej mini recenzji. No i to są moje dwa ulubione anime. Myślę, że mogę je postawić na ex aequo, aczkolwiek no ogólnie Violet ma plus za też grafikę, bo grafika jest tak charakterystyczna dla tego studia, z którego pochodzi Violet Evergarden. Ogólnie kocham anime z tego studia, z którego pochodzi Violet i Koe no Katachi, bo to ma tak oryginalną kreskę, tak charakterystyczną, tak szczegółową, że to po prostu, po prostu to jest miód na oczy. Nie wiem, może po prostu dlatego, że ja jestem z tych osób, które lubią wszystko dopracowane i szczegółowe. Może, nie wiem. W każdym razie lubię Violet Evergarden jest na pierwszym miejscu, plus za postać, plus za grafikę. No i Teraz mogę powiedzieć coś bardzo mdłego, więc leć, daj ci teraz czas, zastopuj ten film, leć sobie do łazieneczki po, nie wiem, miskę, nie wiem, przynieś ją do pokoju i dopiero wtedy włącz ten film, ponieważ chyba nie chcesz zwrócić zawartości swojego żołądka prosto na ekran twojego nowiuszkiego laptopa. No, chyba nie chcesz. Dobra, ale dzięki anime poznałam wiele ludzi i pewnie gdyby nie miłość do japońskiej animacji, to byśmy się w ogóle nie spotkali. Nie wiedzielibyśmy o swoim istnieniu, a tak się przyjaźnimy i Boże, te osoby są dla mnie takim wsparciem. Dziękuję, mój kochany klubie literacki numer 2, bo pierwszy to już jest w grze, ale mamy numer 2. Kocham Was, podziwiam Was i będę zawsze Was wspierać. Mam nadzieję, że Wy mnie też. Po prostu jesteście kochani. I przepraszam, jeśli właśnie teraz ktoś zwrócił zawartość swojego żołądka, bo mnie nie posłuchał, ale to było naprawdę mdłe, przepraszam. I teraz komunikat dla tych osób, które mówią, że anime to chińskie bajeczki, porno i w ogóle. Po pierwsze, jest taki specjalny odłam dla anime, to jest hentai się nazywa, bardzo fajny odłam, proszę sobie sprawdzić, ale to może już starsi użytkownicy. Po drugie, jeśli zaczęliście od jakiegoś gównianego anime, no to się nie dziwię, bo nie wszystkie anime są takie piękne. Nie wszystkie anime są cudne, piękne. Bo rozumiem, że jeśli zaczęliście od złego anime, które nie przypadło Wam do gustu, to no, swoją przygodę z japońską animacją mogliście zakończyć dosyć szybko i to jest zrozumiałe, ale dajcie jeszcze jedną szansę. Nie wiem, właśnie obejrzyjcie sobie dla, uwaga, takich, co lubią krwawą sieczkę, Attack on Titan, albo dla tych, którzy lubią rozerwanie mentalne, Violet Evergarden i Made in Abyss. No to żegnam się z Wami. Jakby co to postać na speedpaincie, to ja. Tak możecie sobie mnie wyobrażać w moim pięknym stroju z OLX-a, moim pięknym japońskim mundurku. No i żegnam Was. Do zobaczenia i pa pa!